Cześć, w tym odcinku pokażę Wam e, sześć mega denerwujących mobów i dodam jeden siódmy, bo go nie udało mi się zamknąć. No i e, teraz już wam przedstawię. Numerem jeden, czyli najmniej wkurzającym, ale wkurzającym jest wiedźma, która, e, czekajcie, <laughs> się włączy survivala. Już, która rzuca w ciebie wszystkimi potkami, jakie ma. Znaki. Właśnie rzuca. Zwłaszcza gdy jesteś na początku gry i ją spotkasz, to jest no słabo, bo potrafi rzucić potkami trucizny, potkami obumierania. No i właśnie. O, lag. No i, i laguje mi komputer. A jak uderzysz, to potrafi się uleczyć, więc... Yy... O Jezu. No i straciłem jajka wszystkie, które miałem pokazać. No i się uleczy, przez co trudniej będzie się rozwalać. Numer dwa na naszej liście jest to fantom, który podczas twoich nocnych wypraw nie daje ci spokoju i robi wszystko, żeby cię unicestwić. Teraz bariera w blokach, co, coś mu nie pyka i się zaczyna kręcić. Więc, panie fantomie, jeśli ktoś nie wie i nigdy nie spotkał fantoma, to to już pokazuję, jak on działa. Tylko muszę y, wpisać komendę time, nie, nie, nie team, time, set, no, a jeszcze yy, Jest survival. Panie Fantomie. A, no i Fantom sobie leci i próbuje was zniszczyć. A gdybyście schowali się pod wodą, to Fantom jednocześnie z płaszczką i wleci sobie pod wodę i też was będzie chciało zniszczyć. Tylko akurat nie przygotowałem wody, więc <laughs> w następnym może odcinku to pokażę. Dobra, yy, żegnamy panie Fantomie. Kreatywa i ma. Trzecim na naszej liście jest szkielet, który mega wkurza, bo nieraz zginąłem właśnie przez szkieleta. Na przykład idziecie do kopalni, jest ciemno, a nagle z ciemności strzała. Strzela, no. Bo każdy wie, jak atakuje szkielet, <laughs> więc nie muszę pokazywać. Czwartym na naszej liście jest rybik cukrowy, którego można spotkać przy portalu do Endu. Jeśli go nie włączyliście, a nie macie aż tak dobrej zbroi przy pójściu do Endu i ustaniecie na portalu, to on potrafi was zrzucić do lawy. Niby mały, ale mega mocny. Siódmy na nasz, Jezu, piąty na naszej liście jest Creeper. Zielony ogórasek, który wysadził mnie w tamtym odcinku. Nie cierpię Creeper. Na przykład wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest Creeper, tylko <laughs> może na survivala jest Creeper. Wy sobie idziecie po jaskini, macie diamenty, kopiecie je i nagle oj, no właśnie, no, tego Creeper znajduje się na, ojej, czemu laguje, gdy zmieniam, na przed przedostatnim, na przedostatnim, bo jeszcze mam jednego, tylko on postanowił wylecieć z barier bloka, więc go potem pokażę, tylko muszę zebrać moje rzeczy. No dobra. To jest iluzjoner. Muszę tylko włączyć dzień, bo go źle widać.
No, to jest iluzjoner. Go normalnie nie spotkamy, ale za pomocą komendy można go zrespawnować. Już pokazuję, jeśli ktoś nie wie, to pewnie doświadczeni gracze wiedzą o tym, jak on działa. Yy, summon Minecraft iluzjoner. Proszę, mamy go. Teraz tylko survival i gdy go się uderzy, on tworzy kopię samego siebie, tylko no jeju, bo jak ja słaby jestem. O, no, no i nie możemy bić tych kopii, a sam iluzjoner oryginalny, ojeju, tak, się chowa, przez co yy, ciężko go namierzyć. Zielony ogórasie, zniszczyłeś mi odcinek. Dobra, yy. No i dopiero jak dotkniemy prawdziwego to się jakby składa i, i zginąłem. I znowu do nas strzela. No i ostatni na naszej liście, tylko yy, przez tego pana iluzjonera, mam nadzieję, że tak, to, to jest to. Ostatnim najbardziej wkurzającym mobem, którego nawet nie udało mi się zamknąć w barrier bloku, bo po prostu przenik, jest dręczyciel. Ale chodź tu, czekaj. Który po pierwsze <laughs> przenika przez bloki, nawet przez chyba bedrock, nie wiem, nie sprawdzałem, a po drugie jest tak mały i tak ciężko go trafić, po prostu trafienie go ograniczysz cudem, no o właśnie, i jest szybki. Tego dręczyciel zasługuje na listę najbardziej wkurzającego moba w Minecraft. Papa dręczyciel. No, w tym odcinku dużo było wybuchów. I jeszcze chciałbym pokazać jedną rzecz.
Czy niektórzy nie wiedzieli o tym? Jezu, jak oni się nazywały? Pi... Nie. O, piglina, nie piglina, ogrodnika. Jest jeszcze yy, płyta muzyczna yy, Pigstep, do której idą świnie. To też pokażę w odcinku. No i co ja miałem pokazać? A. Yy, zapomniałem o tym i nie przygotowałem tego. Ale yy, nie, nie to. E, a, o, dobra. Głowa. Mm, czekaj jeszcze. Hop i hop. Na przykładzie trzech głów. Mm, I właśnie zrysujemy takiego. Panie Piglinie, niech pan stoi. Dobra, ee, dobra, po prostu tak. Ja już mi się nie chce przygotowywać. No, żegnaj creeperze. Gin, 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 gin. Wziąłbym mieczyk, ale nie chce mi się. No, w końcu jest. Jak weźmiemy takiego pana Piglina i rzucimy mu głowę creepera, to on ją założy. Albo gdy rzucimy mu na przykład głowę, a się zmienił w piglina. Łap szkieleta. No, to on też to założy. To to chciałem pokazać. I jeszcze jedno, z tą płytą. E, teraz tak. E, świ... A, <laughs> przez si. Jeju. Jest świnia. I nie pamiętam, jak to się nazywało, więc po prostu nie to. O, jest to. I ostatnie na mojej liście. Puścimy tą muzykę. Nie wiem, czy ją słyszycie. To wszystkie... Mm. Ten świnie pani powinna iść do tej muzyki.
Nie wiem, <laughs> może to działa na bedrocku, bo na bedrocku to świnie szły wybuch. No ale to Java, więc w tym przypadku nie wypaliło. Ale muzyka fajna. Polecam posłuchać. W tym odcinku to już wszystko. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Pa!